Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym odcinku nagram dla was coś na Hejka tu Blade. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam mniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowamushi, pozdrawiam Karixa, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Kamila Rada, pozdrawiam Hejka tu Blade, pozdrawiam Kacieja, pozdrawiam Elowetu Kądziu Male na kółkach, pozdrawiam Samka Piotra Koźmińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Remę Pana Tadeusza, pozdrawiam Magdę, pozdrawiam Zosię, pozdrawiam Zobi, pozdrawiam Simona Kostarileja, pozdrawiam Domino kropka dwadzieścia dwa i pozdrawiam wszystkich, i pozdrawiam Kinga Gorską, pozdrawiam Martynę i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz słuchajcie, co wam o nim powiem. To nawet jest spoko youtuber i nawet to pochwalam, że ma mniej subów niż ja i fajne filmiki nawet nagrywa z gier samochodowych. Nawet spoko, tylko szkoda, że nie nagrywa to samo co ja, ale tak to jest spoko. Polecam wam jego kanał subskrybować, bo ma tylko dwa i pół tysiąca subskrypcji. Ja mam od niego znacznie więcej, bo jestem od niego lepszy, bo mam ponad pięć tysięcy, a on tylko ponad dwa tysiące. Chłopak potrzebuje trochę subów, żeby mu przybyło, więc proszę, polecam wam jego kanał z wielkiego serca i chcę, żebyście go subskrybowali. Dlatego znajdziecie jego kanał na YouTubie. Wpiszcie po prostu Hejka tu Blade i znajdziecie go. Nie muszę nawet wam pokazywać linku w opisie, żebyście do niego trafili. Po prostu wejdźcie na jego kanał i zasubskrybujcie go, żebyście byli dalej na bieżąco z jego filmikami. I ustawcie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia i będziecie na bieżąco dalej z jego filmikami i z jego wszystkim, co on tam porabia, jakie gry nagrywa, jakie poradniki nagrywa i takie tam, takie tam. Ale ja sądzę, że jest trochę słabszy ode mnie, ale i tak jest nawet dosyć spoko. Albo na takim równym poziomie co ja. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek na Hejka tu Blade, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co? Ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka. Pa, pa widzowie.